Witamy serdecznie, jest z nami Maciej Jaśkiewicz, zwycięzca kategorii Masters zawodu Federacji NAC Mława 2016. Serdecznie gratulujemy zwycięstwa. Maćku, opowiedz nam w kilku zdaniach o swoich przygotowaniach.
Praca, praca, jeszcze raz praca. Dużo jedzenia, mało jedzenia, dużo wody, mało wody <laughs> i tak dalej. Jak to jest? Pewnie ci, co są związani z tematem, zawodnicy, zawodniczki, osoby, które zajmują się tym na co dzień, choć na siłownię i starają się trzymać dietę, wiedzą, o czym mówię. Ciężka praca, mnóstwo czasu poświęcone. Tyle.
Jakie jest twoje największe marzenie związane z kulturystyką?
A w tej chwili w zasadzie no, te marzenia wszystkie się spełniają. Wygrałem się w zasadzie, no, to był mój cel. Za parę tygodni będą Mistrzostwa Świata. W tamtym roku udało się wszystko wygrać, co było do wygrania. Można powiedzieć, że się realizuje. No, trójka wspaniałych dzieciaków, których było widać na scenie. Wszystko jest w porządku, naprawdę się realizuje, jest naprawdę fajnie.
To w takim razie, jakie rady dałbyś młodym zawodnikom próbującym swoich sił w zawodach kulturystycznych?
Wszystko cierpliwość, ciężka praca, systematyczność i ciężka praca.
Czyli rozumiem, że ciężka praca przede wszystkim.
Przede wszystkim nic się samo nie zrobi, także trzeba mocno wziąć się za robotę i robić swoje. Bo często tak się zdarza, że wiele osób mówi co innego. Trzeba mieć jasno cel wytyczony i dążyć do niego bardzo mocno i niestety ciężką pracą.
Jeszcze raz serdecznie gratulujemy zwycięstwa i życzymy kolejnych sukcesów.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.